Witam <clears throat> wszystkich bardzo serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczymy partię, którą grałem w czasie Akademickich Mistrzostw Polski. Tak, kiedyś byłem studentem w 88 roku. Czyli ile to? 31 lat temu. 31 lat temu. Moją przeciwniczką była Tuulikki Laeson, mistrzyni międzynarodowa z Estonii. Bardzo silna, bardzo miła, sympatyczna zawodniczka. No i grała D4, F5. Jak mawiał <clears throat> Tygrys Pietrosjan, nie należy przeszkadzać, kiedy przeciwnicy grają holenderską. Przeszkadzać nie, ale można spróbować wygrać pionka F5. Tu Alochin ma taką partię chyba z 30 roku, czy z którego, którą grał i polecał w tej pozycji D5. No ale jak ktoś nie gra kamiennej ściany, bo po D5 powstaje coś, co się nazywa kamienną ścianą. Oto to ustawienie pionów nazywa się kamienną ścianą. Po rosyjsku stonewall. Po rosyjsku stonewall. Więc jak ktoś nie gra kamiennej ściany, no to tak po prostu nie zagra. D6. No dobry ruch do wariantu. Nie, leningradzki jest G6, a ten wariant ma jakieś inne nazwisko. <clears throat> Rosyjskiego szachisty zapomniałem. To już taka skleroza. No ale A80, wszystko to jest A80. No to teraz uderzamy. Czarny musi piona wziąć. Skoczek F6. Hetman 4. Hetman H4. Jak mawiał Aleksander Alochin w swojej książce, jest to zapisane. Białe mają przewagę i lepsze szanse ze względu na atakującą pozycję białego hetmana. Tu chcę pokazać, że już po skoczek C6 można zagrać D3. Goniec będzie chciał dać szacha, od bardzo nieprzyjemny szach. Nie bardzo można bić, bo pion jest związany, chroni wieżę.
Także okazuje się, że już w tej pozycji gra czarnych wcale nie jest łatwa. Goniec F5. No goniec kryje tę groźbę, nie pozwala wyprowadzić gońca, ale stoi niestabilnie. C3. Tu można grać różnie. No można grać E6. Dowcip polega na tym, że zagranie E6 nie rozwiązuje problemów, bo pion będzie odstały, a jak dojdzie do E5 i się wymienią, to będzie izolowany. W holenderskiej czarne mają problemy z pionkiem E. C6. No próba budowania centrum zupełnie przyzwoita. To w tej pozycji grywano potem różnie. Moja partia obiegła świat, weszła do wszystkich podręczników obrony holenderskiej. Skoczek BD7. Goniec C4. Prowokacja. Prowokacja, ażeby sprowokować. Prowokacja się udała. Prowokacja się udała po odejściu. Mamy trzy słabe pola. Zobaczmy, że materialnie jest równo. A jak materialnie jest równo, to można spokojnie grać. Mało tego. Nastąpiło teraz hetman B6. Się okazuje, że goniec przykrył pionka B2. On stoi nieszczególnie. On stąd odejdzie. Ale na razie spełnia swoją funkcję. Roszadka. I co mają grać czarne? Ano trudno powiedzieć. Zdecydowały się na posunięcie H6. Ale jak to H6 osłabia cały kompleks białych pól. Osłabia kompleks białych pól. Teraz można było grać wieża E1 od razu. Tu. I po E6. Skoczek G5, ale to takie... No ja uczę, żeby w debiucie jak w debiucie, a to są ruchy z gry środkowej. Dlatego, że partia miała walory szkoleniowe, przyszedłem na D2. Tu czarne mogły grać E6. Na wieża E1, długa roszada. No ale tu pion A pójdzie jak burza. Na H3, nie wiadomo po co H3. Goniec D6. C4. Nie rozumiem, po co takie samoprucie, ale wszystko byłoby dobrze. Czarne tymczasem zagrały G5. Uznały, że ich pozycja jest na tyle dobra, że można zrobić kombinację. Kombinacja jest prosta. No trzeba piona, hetman się nie mieści. Na G3 będzie stał nieszczęśliwie, skoczek go jeszcze zgnębi. Trzeba wziąć.
I po wieża G8 figura się odbija. I tu białe zaplanowały szwindel. F4. Widzimy, jak dobrze stoi pion na C3, zasłania przekątną. E6. I proszę, kombinujemy jak kaczoreczek. Kombinujemy jak kaczoreczek. Myślę, że 10 sekund minęło. Kombinacja jest, jak się znajduje takie kombinacje? No widzimy, że tu, tu. Gońca trzeba podwiązać i go dźgnąć pionem. Skoczek bije E6. Ofiara przejściowa. Goniec bije E6. Hetman E1. Związanie jest. Obronić można tak, ale po F5 pion pada, więc to nie jest dobra obrona. A innej obrony chyba nie ma, więc to było po król E7 też F5. To było łatwe do policzenia, ale trzeba było zobaczyć motyw geometryczny wzdłuż linii E. O te ustawienie figur trzeba było zobaczyć. Roszada, hetman E6. I teraz pierwsza rzecz, którą należy zrobić, to należy policzyć pionki. Pionków białe mają 7, czarne 5. Czyli białe mają parę gońców i dwa piony więcej. Zrobiliśmy 16 ruchów. Pozycja jest kompletnie wygrana. To jest olbrzymia siła ruchu hetman D3 przeciwko obronie holenderskiej. Wieża E8. No, czarne straciły piony, więc mają trochę aktywności. Bardzo dobre było hetman H3 i na wieża E2 G3. Skoczek G4, skoczek F3. Białe konsolidowały pozycję. W partii nastąpiło hetman F5, co dało czarnym trochę lepsze szanse. Na wieża E2 też byłoby G3. Skoczek G4. Skoczek chce wejść tu. Skoczek lubi wchodzić tu.
O, jak ładnie wchodzi. Skoczek F3. Gotowi jesteśmy oddać czarnopolowego gońca. Wieża E2. Jak to mówią, proszę, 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 proszę. Teraz białe miały trudną kombinację. Skoczek G5, skoczek H2, król H2. Miały też ruch skoczek E1, taki do tyłu, broniący z nadmiarem. Zagrały G3 na trwałe, przesłaniając linię G. Goniec D6. Goniec idzie do ataku. Goniec D1. Wyrzucamy wieżę. Ona już się nie mieści na linii drugiej. Ponieważ czarne mają otwartą linię, ich wieża stoi aktywnie, wymieniamy jedną wieżę. Przynajmniej jedną wymienimy. Skoczek GF6. Skoczek D3. Skoczek kryje ważne pola, nie daje zagrać C5, ale broni też piona B2. I niespodziewanie broni piona F4, bo pion G3 jest związany i goniec mógłby bić. Znakomite pole dla skoczka. Zadanie białych polega na skonsolidowaniu pozycji, czyli pokryciu dziur C5. Bijemy. Goniec bije, szach, król. Skoczek jest związany, król G2. <clears throat> Na razie nie bijemy gońca, bo nie wyprowadzimy gońca C1, który broni B2. Król B8. Poprawiamy jednego gońca. Schodzi z pierwszej linii, puszcza wieżę. To oczywiście jest jeszcze atak na króla. Hetman D6. No to teraz już bijemy. I goniec D2. Jak widzimy, pozycja białych jest znowu wygrana. Cały czas jest wygrana, ale trzeba grać ostrożnie. Hetman D3. Konik chciał zrobić naskok. Konsolidujemy, bierzemy pod kontrolę, bronimy wszystkich pól przy królu. B4. Nie tyle atakujące, ile nie wpuszczające hetmana na B2. My nie chcemy dać mata. My mamy dwa piony więcej, mamy dwa gońce. My i tak wygramy, tylko musimy grać spokojnie. Goniec E3 idzie na D4. D4 najlepsze pole. Skoczek E4. Goniec na D4, proszę bardzo.
Goniec strzela. A jeszcze może przyjść tu. A stał jako ten kołek na C1. Krok wieża C8. A to już atak na C3 jest niegroźny. C4. Wykorzystujemy przeciążenie piona, który broni tu i tu. Mało tego, oba gońce zaczynają strzelać w stronę króla. Hetman C4, goniec E4, DE4, hetman E4. Dalej mamy dwa piony więcej. Bicie piona na B2, na B4 jest podejrzane z uwagi na ruch wieża B1. I jak obronić tu? Król uciekł do narożnika. No dobrze, uciekł na białe pole, żeby nie było szacha. Wieża E1. Wieża chce tu przykryć linię. Po hetman E2 nastąpiłoby wieża E2 i pion F idzie, idzie jak szalony. Hetman bije B4, a to był błąd. Teraz wygrywało wieża B1. Hetman D2 szach, król H3. Ale żeby uniknąć tych szachów, hetman B4 wybrałem spokojniejsze goniec F2. Propozycja wymiany hetmanów przy pionkach na dwóch skrzydłach, w dodatku asymetrycznych. Pozycja jest kompletnie wygrana. Mało tego, róg ten jest czarny, więc w razie czego zostanie pion H, to też się wygra. No takie drobiazgi trzeba zwracać uwagę. Hetman D6, wieża B1, wieża B8, <clears throat> goniec D4. Goniec stoi technicznie względem konia. Wieża nie może odejść z pola B8. Pion A nie może iść. Czarne są powiązane za ręce i nogi. Powinny się poddać, ale dziewczyna twarda walczy. Hetman D5. Bronimy piona A2 i chcemy wygrać skoczka. Skoczek F6. I tu trzeźwa ocena pozycji, chociaż goniec jest lepszy od skoczka. Wymiana redukuje kąt gry białych. I idzie wolny pion. Tu na razie czarny wieża jest przytrzymana.
Hetman E7. Wieża F1 idzie do obrony króla i jednocześnie wspiera piona z tyłu. Hetman E6. Hetmana nie można bić, bo pion E dochodzi. Z uwagi na kolejny motyw kombinacyjny zwanym słabością ósmej linii. Hetman C5, wieża F2. Wieża stoi znakomicie, broni tu, broni króla, wspiera piona. Hetman F8. Wolnego piona trzeba pchać, bo czarne muszą go blokować, a jak go blokują, to figury tracą ruchy. Tu spokojnie. A6. Wieża B2. Jeszcze raz cofamy wieżę przeciwnika i proponujemy wymianę hetmanów. Oczywiście nikt się na wymianę hetmanów nie zgodzi. Hetman C8. F7. Teraz już grozi dwukrotne bicie na F7. Grozi dwukrotne bicie na F7. Czarne to widzą. Król stoi bezpiecznie na czarnym polu. Hetman C8. Tu nie bardzo można od razu bić, bo tam hetman będzie szachował, więc na razie wieża E2. Dalej widzi szacha. Przy białym idziemy na czarne. I niespodziewanie szachy się skończyły. Hetman F5. Hetman E6. Kolejna propozycja wymiany hetmana. Hetmana proponujemy wymienić po to, żeby zdeplasować przeciwnikowi, bo przeciwnik nie może wymienić. Proszę, wspieramy piona od tyłu. Naciskamy tu, grozimy matem. Naciskamy tu. Dwa razy hetman przywiązany jest do pionka B7. Wieża zamurowana jest na F8. Grozi i wieża E8 i bicie na B7. Hetman B2, przedśmiertny szach, król H3. I czarne poddały tę ciężką figurową końcówkę. Bardzo dobrze przeprowadzona partia przez białe. Widzimy siłę ruchu hetman D3. Widzimy siłę ruchu hetman D3. Czarny jest w cugcwangu. W cugcwangu jest, cokolwiek to trudne słowo znaczy. Wieża nie ma ruchu.
Hetman specjalnie nie ma ruchu. Grozi szach na E8. Na hetman B5. Co mogłoby nastąpić na hetman B5? Nie wiem. Pewnie jakaś kombinacja. A może by nastąpiło A4. A4, proszę, jaki piękny ruch. Odciągnięcie, bo hetman jest przeciążony. Hetman jest przeciążony, bo strzela tu. Strzela tu. I nie może bić piona, bo po biciu piona mat. Musiałby przyjść tylko na C6 tu. Ale jak hetman przyjdzie na C6, dostanie w ucho. Podwójne uderzenie. I białe wygrywają. Doskonale przeprowadzona partia. Jeszcze raz się wrócimy i zobaczymy. Hetman D3. E4. I ze względu na atakującą pozycję hetmana, białe mają przewagę. Dziękuję ślicznie za uwagę.